Odkurzacz Bosch ProHygienic BGLS4HYG2. Model został stworzony z myślą o alergikach. Zastosowano w nim filtr UltraAllergy, który usuwa z wydalanego powietrza zanieczyszczenia i alergeny. Filtr jest zmywalny, więc możesz go umyć i używać wielokrotnie. Nieprzyjemnym zapachom zapobiegnie worek AirFresh, w którym wykorzystano technologię aktywnego węgla, usuwając wszelkie aromaty. Odkurzacz sprawdzi się na grubych wykładzinach, cienkich chodnikach i twardych podłogach. Technologia Power Control pozwoli Ci regulować pracę silnika i siłę ssania odkurzacza, dopasowując ją do potrzeb. Chcesz wygodnie posprzątać całe mieszkanie bez przepinania się między gniazdkami? Możesz to zrobić dzięki 10-metrowemu przewodowi. Worek w rozmiarze XL pozwoli na długą pracę bez konieczności jego wymiany, a gdy zajdzie taka konieczność, poinformuje Cię o tym specjalny wskaźnik. Wraz z urządzeniem otrzymasz komplet ssawek do tapicerki, szczelinową, ssawko-szczotkę z przełącznikiem parkiet-dywan oraz delikatną szczotkę do parkietów. Wybierz odkurzacz Bosch ProHygienic BGLS4HYG2, jeśli poszukujesz klasycznego odkurzacza, który sprawdzi się w domu alergików. Po więcej informacji wejdź na stronę euro.com.pl.